Witajcie drodzy widzowie. Pozwólcie mi, że dzisiaj przedstawię wam kilka znakomitych filmów anime o tematach drugowojennych. Pamiętajcie, że wojna to nic dobrego, a te filmy mogą was uświadomić w tym, że wojny, nawet bardzo daleko od nas, są zawsze brutalne i po prostu jest to nic dobrego. Niemniej jednak zapraszam do oglądania. Jeszcze przed materiałem pragnę zaznaczyć, że nie jest to odcinek dla każdego. Nie jest to odcinek dla osób, które są strasznie wrażliwe i nie znoszą cierpienia ludzkiego, ponieważ te filmy, każdy z tych filmów, które dzisiaj zaprezentuję, w mniejszym lub większym stopniu opowiadają o tym. Więc jeśli jesteś osobą, która nie lubi tego, nie oglądaj tego filmu i nie oglądaj tych filmów, które w tym odcinku polecę. To nie jest tak, że jakoś chcę was zaciekawić, że o, kliknij, bo coś takiego. No nie, ja chcę po prostu dać ostrzeżenie dla osób o słabych nerwach, żebyście po prostu tego odcinka nie oglądali. In the Corner of the World. Historia opowiada o niejakiej Japońce imieniem Suzu. Dziewczyna w bardzo młodym wieku wychodzi za mąż za niejakiego mężczyznę i przeprowadza się z nim do jego domu rodzinnego nieopodal miasta Hiroshima w czasach drugowojennych. Historia nie skupia się tutaj na jakichś walkach z wrogiem, jak Japończycy toczyli ciężkie boje na Pacyfiku ze Stanami Zjednoczonymi, ale opowiada historię o dziewczynie, o roli kobiet w czasie drugiej wojny światowej, a dokładnie roli kobiet w Japonii w czasie drugiej wojny światowej. Historia bardzo pięknie pokazuje to, jak zmienia się mentalność ludzka, jak zmienia się postrzeganie społeczeństwa właśnie w takich ciężkich czasach jak druga wojna światowa. Nie świadczymy tutaj strzelania z karabinów, z pistoletów maszynowa-, z pistoletów maszynowych i szarży na bulkrę wroga, ale doświadczymy klasycznego życia ludzkiego i czasami nawet podłego traktowania kobiet właśnie w tych trudnych, bardzo trudnych czasach. Jakie oczekiwania stawała przed nią społeczeństwo, jakie wymagania, co musiała robić, żeby przetrwać w tym okrutnym świecie, oraz to, że naprawdę ona nie chciała tego ślubu, a została do niego zmuszona, no bo w cudzysłowie tak trzeba. Niemniej jednak, pomimo tego, że produkcja nie pokazuje tutaj takich stricte walk militarnych, to bardzo dobrze pokazuje to, jak żyło się na co dzień cywilom w Japonii podczas drugiej wojny światowej. Nauka o bombach, żeby ochronić się przed nalotami wroga. Jeśli był nalot, to się chowali do bunkrów za dnia, czy na przykład w nocy, jak był alarm, oraz jakieś proste zajęcia z pierwszej pomocy, żeby pomóc sobie lub rannym rodzicom, przyjaciołom, et cetera, et cetera. Oprócz tego takie klasyczne zajęcia domowe, jak na przykład gotowanie, sprzątanie, ogarnianie domu, też nasza kochana Suzu musi się nauczyć w tych chorych i trudnych czasach. Moim zdaniem fabuła może nie jest jakaś dramatycznie trudna do zrozumienia, może nie jest jakoś bardzo brutalna, ale i tak pokazuje to, jak wtedy funkcjonowała Japonia właśnie w czasie drugiej wojny światowej. Wiele żołnierzy, przemarszów, patrolów, czy nie ma Amerykanów i wiele innych są w tej produkcji na porządku dziennym.
Pomimo tego, że sama produkcja nie pokazuje stricte klasycznej walki na wyspach, czy na przykład w morzu lub na, w, czy na przykład w powietrzu, jak to było miejsce na Pacyfiku, to pokazuje bardzo dobrze, jak się w tamtych czasach żyło, jaka była mentalność do kobiet i jakie w ogóle było nastawienie do ich w społeczeństwie. I bardzo fajnie to pokazuje właśnie In the Corner of the World. Moim zdaniem może fabuła nie jest jakoś bardzo brutalna, tak strasznie, że aż nie chce się tego oglądać, to i tak jest bardzo ciekawa i wciągająca. Opowiada historię młodej Japonki, Suzu, która właściwie musiała dorastać w tych strasznych czasach. Może nie widziała wszystkich okropieństw takich, jak wyrządziło ich państwo, na przykład w Chinach w latach trzydziestych, może nie widziała wszystkich okropieństw, jakie Niemcy robiły na przykład na Polakach czy Żydach w czasie drugiej wojny światowej, ale doświadczyła tego, jak ją kraj potraktował, jak potraktowało jej społeczeństwo oraz to, jakie wymagania stawiało wobec kobiet i co właściwie oni musieli robić. Wszystkiego tego dowiecie się w filmie In the Corner of the World. Film, który trwa trzy godziny, może to jest troszeczkę dużo, ale moim zdaniem fajnie pokazuje to, jaka była rola kobiety w tych czasach i jak ona się odnajdywała w tych czasach, pomimo tego, że naprawdę była młodą dziewczyną. Moim zdaniem film jest naprawdę piękny i warto go obejrzeć. Lecimy do kolejnego filmu. Grobowiec Świetlików, czyli kolejna bardzo dobra produkcja. Fabuła opowiada historię pewnego rodzeństwa, brata Seita i jego młodszej siostry Setsuko. Fabuła zaczyna się zaraz po bombardowaniu ich rodzinnego miasta, Kobe, miasta portowego w Japonii. W owych bombardowaniach ginie ich matka w wyniku obrażonych ran, a oni są porzuceni sami sobie, no i muszą jakoś przeżyć podczas drugiej wojny światowej, a bardziej jej końcówki, w zgliszczach tego miasta i jakoś wiązać koniec z końcem. Fabuła skupia się na tym, jak dwójka rodzeństwa próbuje jakoś ze sobą się zżyć. Pomimo tego, że Setsuko jest siostrą, która nawet dziesięciu lat nie ma, a Seita jest chłopakiem, który nawet nie ma pełnoletnich lat, ponieważ jest dopiero nastolatkiem, chodzą od domu do domu, bardziej od ruiny do ruiny, szukając czegoś, co by nadało się na sprzedanie, czegoś, co by po prostu pozwoliło im trochę przeżyć, czegoś, co mogliby wymienić na przykład na troszeczkę ryżu. Przypominam, że ryż pod koniec drugiej wojny światowej w Japonii i w terenach bombardowanych przez Stany Zjednoczone, ryż był towarem iście deficytowym i było go strasznie trudno dostać, na przykład na czarnym rynku, no i ogólnie był towarem trudno dostępnym. Chodzą tak od domu do domu, próbując przetrwać, próbując wziąć coś, wygrzebać, żeby mogli chociaż chwilę dłużej żyć. Próbują się też gdzieś zatrzymać i takie miejsce znajdują. Jest to stary schron po bombach i próbują jakoś przeżyć w tym trudnym świecie, które naprawdę nie przywitało ich pięknym dzieciństwem, ale brutalną rzeczywistością, jaka jest wojna. Pomimo tego, że ich życie się totalnie zawaliło i Seita jako kilkunasto, kilkunastoletni chłopak zajmuje się większością rzeczy, no bo Setsuko jest dopiero siostrą, która nawet dziesięciu lat nie ma i no, za wiele rzeczy nie potrafi po prostu, Dają jakoś radę, próbują gdzieś znaleźć coś do jedzenia, to znajdują, nie jedzą rzeczy nie wiadomo jakich, często jedzą jakieś żaby, jakieś stare rzeczy, jakiś ryż spleśniały, którego by nikt nie tknął w czasie pokoju, a oni go jedzą, żeby przeżyć. Pomimo tego znajdują trochę emocji w sobie i człowieczeństwa, żeby móc się radować tym, że przynajmniej żyją. I takie momenty najbardziej utkwią wam w pamięci, kiedy oni pomimo tego, że za rogiem ludzie się zabijają, oni się cieszą, bawią się jak za pokoju, bawią się ze sobą, ganiają, bawią się w berka albo pluskają na plaży, gdzie podczas pokoju spędzali tam czas ze swoją zmarłą matką, a teraz i tak się cieszą, że mają siebie i to bardzo pięknie pokazuje miłość, miłość siostry do starszego brata i vice versa. Oczywiście Seita jako starszy brat postanawia bardziej zaopiekować się siostrą, jak wcześniej wspomniałem. Często kradnie różne rzeczy z pobliskich pól ludzi, którzy też wiążą koniec z końców i czasami się to skończy dobrze, czasami się kończy tak źle, że ci sąsiedzi prawie go zabijają albo biją go prawie do nieprzytomności, a i Seici tak się czasami uda coś ukraść tylko dlatego, żeby przynieść coś siostrze i żeby ona mogła zjeść, ale z dnia na dzień ona i tak po prostu słabnieje przez to, że je coraz mniej i coraz mniej, ponieważ coraz więcej rzeczy brakuje. Pomimo tego, że anime jest jakie jest, nie opowiada historii walki na bagnety w okopach, jakie może było za pierwszej wojny światowej, nie opowiada walki na bagnety, nie opowiada jakichś strzelanin, na przykład bitw samolotów na Pacyfiku czy czegoś, to opowiada życie dwóch sierot, dwóch sierot, które straciły właściwie matkę, muszą sami poradzić sobie w zgliszczach Japonii jako brat i siostra. Pokazuje to przede wszystkim wielką miłość, jaką oni siebie darzą, pomimo tego, że naprawdę w każdej chwili mogą zginąć, pomimo tego, że ich życie jest zagrożone. Pokazują to pięknie, jak się kochają, nawet w małych gestach, małych gestach przygotowania sobie posiłku, jakiegoś e, uczucia, jakiegoś po prostu jakiejś zabawy, coś w stylu cieszenia się, bawienie się w berka, pomimo tego, że już właściwie no, nie ma po co się cieszyć, bo Japonia niedługo przegra wojnę. To pokazuje ten film przede wszystkim to, że pomimo tak trudnych sytuacji człowiek potrafi zachowywać się jak w czasie pokoju i moim zdaniem film warto obejrzeć, pomimo tego, że ma trochę lat na karku, bo pochodzi z lat osiemdziesiątych, moim zdaniem i tak warto chwycić po tą produkcję, bo naprawdę jest po prostu znakomita i szczerze bardzo, bardzo ją polecam. Barefoot Gen, czyli filmy, dwa filmy, które moim zdaniem są naprawdę bardzo traumatyczne, ale pokazują, jakie wielkie piętno emocjonalne i fizyczne, w formie też oczywiście bólu, pozostawia bomba atomowa, albo nic nie pozostawia. Fabuła w skrócie opowiada o chłopaku Genie, o niejakim chłopaku, który przeżył bombę, wybuch bomby w Hiroshimie szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i też opowiada historię jego mamy, która pomimo tego, że była w ciąży, też przeżyła uderzenie bomby na Hiroshimę w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
Mogę was tutaj zanudzać fabułą, ale tego nie będę robił, obejrzcie to sami. W skrócie film opowiada, właściwie dwa filmy, ale po kolei. Pierwszy film opowiada o życiu mieszkańców, mieszkańców w Hiroshimie na chwilę przed uderzeniem bomby, w czasie uderzenia bomby, jakie są skutki w ciągu pierwszych piętnastu minut, jak bomba uderzy w ziemię i co robi z ludzkim ciałem, tam to jest wszystko pokazane, co jest strasznie ohydne, ale nawet ja tego chyba nie pokażę na filmie, ponieważ nie chcę, a jest to film dla ludzi o mocnych nerwach, dlatego na początku filmu było ostrzeżenie. To też pokazuje ten film później to, jak ludzie nie zdawali sobie sprawy z choroby popromiennej, choroby po uderzeniu bomby atomowej, jakie po raz pierwszy ludzie musieli się zmierzyć właśnie w czterdziestym piątym roku. Tu mi chodzi o ludzi ocalałych z tej całej masakry. Fabuła pierwszego filmu jest moim zdaniem bardziej traumatyczna, ponieważ jest bardzo wiele momentów smutnych, tragicznych, a jak jeszcze dodamy, że film jest z lat osiemdziesiątych, to jeszcze bardziej to buduje atmosferę tego, że animacje są takie może nie jakieś bardzo złe, ale sam dźwięk w tym anime widać, że był nagrywany przez starego typu sprzęt, że krzyki, oklaski, jakieś y, po prostu elementy zaskoczenia, y, strachu, gniewu są y, bardzo takie inne niż w nowych produkcjach. Chyba wiecie, o co chodzi. Może jak kiedyś oglądaliście Bolka i Lolka, to mniej więcej chyba wiecie, o co chodzi. Coś takiego jest w Barefoot Gen. Pierwszy film, jak mówiłem, opowiada o życiu ludzi w Hiroshimie przed uderzeniem bomby atomowej, po uderzeniu, jakie były skutki choroby, jak się żyło w tych zgliszczach, gdzie wszędzie waliły się gruzy i trupy. A drugi film opowiada o życiu w Japonii po zakończeniu drugiej wojny światowej, chwilę po zakończeniu właśnie tych całych konfliktów zbrojnych i tego, jak żyło się w Japonii właśnie, w, tu chodzi oczywiście o Hiroshimę, w czterdziestym szóstym, siódmym roku, jak nasz Gen, który był nastolatkiem podczas uderzenia bomby atomowej, podczas drugiego, podczas drugiej części filmu postanawia dołączyć do niejakiej szajki dzieciaków, którzy jakoś razem w tych zgliszczach niczym szczury próbują przeżyć i wydrapać coś dla siebie. No, drugi film opowiada takie bardziej łagodniejsze rzeczy, jakie się działy po drugiej wojnie światowej w Japonii, ale opowiada historię właśnie też taką brudną, smolistą, właśnie po uderzeniu bomby na Hiroshimę. Pomimo tego, że dwa filmy może nie są jakieś nie wiadomo jakie, bo nie są wysokich lotów, to bardzo prosto z mostu pokazują to, co się dzieje z człowiekiem i co się dzieje z psychiką ludzką podczas czegoś, czego właściwie wtedy ludzie nie znali, no bo nawet podczas momentów w filmie, szczególnie pierwszej części, lekarze dziwią się, że jakim cudem podczas tak jednej bomby zrobiło się aż tyle szkód. No po prostu, wiecie, to było coś po raz pierwszego użyte i szczerze ludzie nie wiedzieli, co to jest, no i szczerze widać to podczas oglądania tej produkcji. Dwa filmy Barefoot jeden i Barefoot dwa o tym opowiadają i o dzielnym chłopaku Genie, który mimo przeciwności losu No, nie poddawał się i przeżył to piekło, choć przeżył właściwie szczęściem. Jak przeżył, nie będę wam mówił, jego matka też przeżyła właściwie szczęściem to piekło. Warto też dodać, że twórcą mangi, która dostała adaptację tych filmów, które dzisiaj omawiamy, jest chłopak, właśnie gościu, który jest głównym bohaterem mangi, no i tego filmu, więc właściwie to jest taka historia prawdziwa, która wydarzyła się naprawdę. Może w formie filmu jest trochę bardziej, no wiecie, kreskówkowa, trochę bardziej luźno podejście tego wszystkiego, to i tak po prostu opowiada to historię z życia chłopa, który przeżył naprawdę, naprawdę wiele. Warto się zaznajomić z historią, która już się kiedyś wydarzyła i miejmy nadzieję, że się więcej nie powtórzy. Na podsumowaniu tego wszystkiego chciałbym wam powiedzieć, że zdaję sobie sprawę, że Japonia podczas drugiej wojny światowej nie była kolorowym państwem, robiła wiele okrucieństwa, szczególnie też w, dwu-, w dwudziestoleciu międzywojennym, w Chinach, w Korei i w wielu innych miejscach na Pacyfiku, no i też oczywiście, że w Azji. Ale są to filmy, które nie opowiadają o ludziach, którzy ślepo wierzyli w cesarza i ginęli gdzieś na Pacyfiku albo gdzieś w Chinach daleko, tylko to opowiada historię ludzi, którzy właściwie byli cywilami i w większości byli dziećmi i nic nie mogli powiedzieć do wielkiej machiny wojennej, jaka była wtedy Japonia, no i została zniszczona przez Stany Zjednoczone. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Pomimo tego, że te filmy opowiadają o japońskich relacjach, japońskich cierpieniach podczas drugiej wojny światowej, to moim zdaniem i tak warto te filmy poznać, żeby no po prostu lepiej poznać historię oczami Japończyków, którzy jako jedyni byli państwem, którzy ucierpieli na skutek bomby atomowej. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Dziękuję za jego obejrzenie. Do zobaczenia. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i cześć.